Cześć. Postanowiłam tak spontanicznie nagrać dzisiaj tego vloga. Bo w sumie czemu nie? Więc tak jest już po południu, 15:30. Ze mnie już makijaż spływa właściwie. No ale tak. Niedługo powinnam wrzucić nowy filmik, który nagrałam z 2 tygodnie temu. A mam parę problemów technicznych. Część jakby sprzętu nie mogę skompletować, mam problem z dźwiękiem. A w ogóle jestem kompletnie nietechniczna. I przepraszam, jeżeli patrzę czasem w podgląd, ale chcę w ogóle widzieć, czy jestem w kadrze. Więc tak. Pokażę wam może sukienki. Zobaczcie, jakie sukieneczki. Przepraszam, tu jest mój ręcznik. Tu są sukienki takie letnio-wiosenne. Zobaczcie, one są wszystkie z bawełny albo z wiskozy, z takich właśnie fajnych materiałów. Ta jest taka biała w granatowe różyczki. Ta jest taka, takie kwiatki drobne, różowe. Tutaj jeszcze pod spodem taka długa. A tutaj jest taka szyta z Vinted, szyta na miarę na kogoś. Śliczne są te sukienki, tak powiesiłam je, żeby mnie tak inspirowały. Wiecie, wiosna, nowa energia i w ogóle. Strasznie mi się zmierzwiły włosy. Więc tak, będę wrzucała niedługo ten filmik. Chciałabym Wam polecić parę książek. Skoro mam już je tutaj pod ręką. Nie wiem, czy znacie. Mam nadzieję, że dobrze widać. To jest Urzekająca. John i Stasi Eldredge. Oni napisali, właściwie to ten pan jako pierwszy autor napisał książkę bestsellerową Dzikie Serce o mężczyznach, a to jest wersja o kobietach. Ona powstała właśnie później. Urzekająca, tak. O tęsknotach kobiecej duszy. Odkrywanie tajemnicy kobiecej duszy, tak. Jest naprawdę fajna, jeżeli ktoś lubi właśnie takie fragmenty Biblii, które opisują kobiety i tak dalej.
Dla mnie kiedyś to była odkrywcza pozycja, teraz już nic to dla mnie odkrywczego, wolę bardziej takie psychologiczne, naukowe pozycje niż coś takiego, ale polecam Wam, bo jest rozwojowa. Najbardziej rozwojową książką, jaką chyba mam i która może nie ona jako jedyna, ale jako pierwsza jakby wzbudziła taką moją ciekawość rozwojem osobistym, to jest Duchowość ciała Aleksandra Lowena. Ja tą książkę odkryłam na studiach, po prostu pani doktor nasza bardzo polecała, powiedziała, że to wręcz lektura obowiązkowa. Ja naprawdę lubię tego autora, mam tych książek, tutaj mam 6 chyba 6 albo 9, bo tam moja mama też kupowała te książki. Chyba jeszcze jednej czy dwóch nie przeczytałam, ale to jest taka zachęcająca jako pierwsza, bardzo fajna pozycja. No, mówi o ciele, jak w ciele przeżywamy emocje. Anthony de Mello, Przebudzenie. Niektóre wierzące osoby uważają, że jest to książka, która oddala od wiary. Takie słyszałam opinie. Dla mnie nie. To znaczy tak, ja uważam, że jeżeli ktoś ma naprawdę słabą wiarę, jest człowiekiem słabej wiary, to cokolwiek może go tak naprawdę od tej wiary odwieść. To po prostu jest coś innego. To jest coś innego, to jest odkrywcze, to jest... No ogólnie to przebudzenie dotyczy świadomości. Świadomości samych siebie, świata, w którym my żyjemy. Polecam tą książkę, bo naprawdę zmienia spojrzenie na pewne rzeczy. Dla osób, które właśnie lubią rozwój osobisty, uważam, że to też jest lektura obowiązkowa. Mam jeszcze parę książek fajnych, ale mam nadzieję, że zachęciłam ogólnie do czytania Was i do rozbudzenia właśnie tej ciekawości, jeśli chodzi o rozwój osobisty. Jeżeli chcecie coś takiego, takie polecanko, to <laughs> napiszcie proszę w komentarzu, czy Was w ogóle to interesuje, a ja muszę teraz uciekać, bo córka mi czyta te książki. Nie. Dobra. Schowałam. Uratowałam książki.
Tak. Przyszła wiosna, jest piękna pogoda, jest ciepło, jest ciepły wiatr. My spędzamy coraz więcej czasu na dworze, na spacerach i bieganiu wokół podwórka, więc jest fajnie. Ogólnie kiedyś nie lubiłam wiosny, tego przesilenia wiosennego, zawsze człowiek taki zmęczony i tak dalej, ale teraz jak przyjmuję różne suplementy diety, wiadomo, witamina D3, tam kompleks witaminy B i tak dalej, jakoś mi się łatwiej tą wiosnę przeżywa, <laughs> łatwiej mi przeżyć tą wiosnę. Natomiast wiosna jest naprawdę piękna. Ta wiosna to też jest taka świeżość, taka nowa energia właśnie, takie życie, które tak jak kwiaty pączkuje. Więc naprawdę wiosna jest magiczną dla mnie porą roku. Dzisiaj jestem ubrana tak, w taką tunikę tej z gumką pod biustem. O. Witam Was z mojej łazienki ogólnie. Chciałabym Wam jeszcze coś pokazać fajnego. Użyłam teraz czegoś takiego. Nie wiem, czy czytać tej nazwy. Oblepika Siberica, coś takiego. To jest żel do mycia twarzy. Mam wrażenie, że mi pewne zmiany <clears throat> znikają szybciej po tym. Oczywiście to nie jest nic sponsorowane, ja to sama wypróbowywuję. Więc tak to właśnie jest.
Mam dzisiaj taką sukienkę na sobie. Więc to by było na tyle. Więc widzimy się, mam nadzieję, kolejnym razem. Do zobaczenia, pa!